Ukochani w Chrystusie, i w pierwszym i w drugim czytaniu woła do nas Pan Bóg o wartości tego drugiego życia. I w tej przypowieści wyraźnie mówi, bo przecież On jest tym ogrodnikiem, który broni przed gospodarzem, Ojcem w niebie, serc, które nie wydają owocu, jakie powinny. To w cieniu nadchodzących w tym tygodniu świąt, świąt o wielkiej prawdzie Bożej, wszystkich świętych i Dnia Zadusznego, przychodzi nam spotkać się krótką refleksją o wielkiej prawdzie sądu Bożego nad każdą i każdym z nas i nad całą ludzkością. To, żeby tak może wejść w ten temat, przeczytam krótką relację. W 1985 roku ksiądz Józef Maniangat, Hindus w Indiach, jadąc motocyklem zderzył się z samochodem, który prowadził pijany Hindus. Tak opisuje przeżycie, bo doświadczył śmierci klinicznej. W pewnym momencie spotkałem mojego anioła stróża. Zobaczyłem moje ciało i ludzi, którzy wnosili mnie do szpitala. Słyszałem płacz i modlitwy za mnie. Anioł mi powiedział: zabieram cię do nieba, bo Pan chce spotkać się z tobą. Zaprowadził mnie do nieba przez oślepiający tunel. Nigdy w życiu nie przeżyłem takiego pokoju i takiej radości. Opisuję niebo, ja skracam. Słowa nie mogą wyrazić piękna nieba. To przekracza miliony razy nasze wyobrażenia.
Kiedy moje ciało w szpitalu, lekarz po zakończeniu badań potwierdził mój zgon. Przyczyną było wykrwawienie. W czasie przenoszenia do kostnicy moja dusza wróciła do ciała. Poczułem rozdzierający ból ze względu na wiele ran i połamanych kości. Ktoś krzyknął: to martwe ciało krzyczy. Lekarz przyszedł, żeby jeszcze raz zbadać i stwierdził, że żyje. Powiedział: ksiądz żyje, to jest cud, zabierzcie go do szpitala z powrotem. Ksiądz Józef opuścił szpital na wózku inwalidzkim. Lekarze powiedzieli mu, że nigdy już w życiu chodził nie będzie. Modlił się o zdrowie. Z zapewnieniem, bo Pan Bóg mu powiedział tam w niebie: pójdziesz do obcego kraju i w obcym języku będziesz ludzi nawracał do nieba. Pewnego dnia w czasie modlitwy poczułem niezwykły ból i usłyszałem głos: jesteś uzdrowiony, wstań i idź. Natychmiast wstałem i chodziłem. Kiedy zawiadomiłem lekarza, przyjechał do mnie, nie mógł zrozumieć. Powiedział: Twój Bóg jest prawdziwym Bogiem, muszę pójść za nim. Poprosił o katechizm, nawrócił się, przyjął chrzest, jest katolikiem. Od 1999 roku ksiądz Józef jest proboszczem w katolickim kościele Matki Bożej Miłosierdzia w Stanach Zjednoczonych na Florydzie. Wypełnia to, co mu Pan Bóg powiedział w niebie, kiedy tam był. To takich zdarzeń w Kościele bywa sporo. Nie jest to dogmat wiary, ale te zdarzenia dopełniają nauczanie Kościoła o życiu wiecznym, o niebie niepojętej jako nagroda i to wieczna dla każdego i każdej z nas. W swoim nauczaniu Pan Jezus bardzo często mówi, nawet cośmy dziś słyszeli w Ewangelii, o naszej drodze do nieba. Ale tę drogę do nieba przecina sąd Boży.
Często Pan Jezus o nim wspomina. Na przykład w przypowieści o Łazarzu i bogaczu, że każdy z nich otrzymał swoją zapłatę, jaką sobie przez życie przygotował. To w przypowieści o gospodarzu, który dał talenty swoim sługom, a potem przyszedł i rozliczał się, co każdy z tych darów Bożych pomnożył, powiększył, co przyniósł. To moglibyśmy tak przechodzić wiele momentów Ewangelii i przypominać o tej wielkiej prawdzie. Najpełniej Pan Jezus o tym mówi w Ewangelii Świętego Mateusza, jak będzie wyglądał sąd ostateczny. Że zgromadzą się wszystkie narody z wszystkich pokoleń i języków. A On wtedy oddzieli jednych od drugich, jak pasterz owce od kozłów. To bardzo wyraźnie Pan Jezus opowiedział. Dokładnie. To w liście do Hebrajczyków czytamy: postanowione każdemu człowiekowi, bez wyjątku, raz umrzeć, oczywiście nie śmiercią kliniczną, ale biologiczną, tą pełną, kiedy już dusza nie może wrócić do ciała. Każdemu człowiekowi postanowione raz umrzeć, a potem sąd, ocena życia. Bo pamiętajmy, po naszym odejściu z tego świata czeka nas dwa sądy Boże. Jeden tak zwany szczegółowy zaraz po śmierci, a drugi, ten ostateczny, aby wszyscy zobaczyli prawdziwą sprawiedliwość Bożą. Bo ten sąd szczegółowy to jest tylko sprawa między Panem Bogiem a człowiekiem. Inni tego świadkami nie będą. A potrzeba, abyśmy zobaczyli pełną prawdę o miłosierdziu Bożym nieskończonym, ale i pełnej, prawdziwej sprawiedliwości Pana Boga.
To tak pięknie przeżywamy tę prawdę o sądzie szczegółowym w spotkaniu dobrego łotra z Panem Jezusem. Człowiek prawdopodobnie zbrodniarz, bo karę krzyża dawali tylko za takie wielkie przestępstwa. Ale dotyka go łaska, którą przyjmuje. To w Ewangelii raz jeden człowiek zwraca się do Pana Jezusa po imieniu. Właśnie wtedy, dobry łotr. Jezu, przypomnij sobie o mnie, kiedy już będziesz w swoim królestwie. Nie śmiem prosić, przebacz grzechy, jakoś napraw owoce mojego życia zniszczonego. Przypomnij sobie o mnie. Nie zapominaj. I nad nim od razu Pan Jezus spełnia ten sąd szczegółowy. Naprawdę Ci mówię, jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Dokonało się. I tę naukę nam Pan Jezus zostawił jako skarb w świętym Kościele. Pamiętajmy, to jest prawda. To tę drogę każda i każdy z nas przejdzie kiedyś. W latach 50. w liceum miałem kolegę Michała, którego brat był lotnikiem. W tamtym czasie oczywiście te samoloty były śmigłowe. I on, wypełniając lot, w wojsku służył, w pewnym momencie silnik stanął. I on bezradnie tym samolotem leciał takim koszącym stylem do ziemi. Zupełną miał świadomość, że zginie. I mówi, w jednym momencie, jak to było, mówi, nie wiem. W jednym obrazie, w jednej sekundzie zobaczyłem bardzo szczegółowo wszystkie zdarzenia mojego życia. Dzień po dniu.
Ja tego mówię, bo przeżył. Mianowicie lotem koszącym szedł nad lasem i wierzchołki sosen zatrzymały ten błyskawiczny, szybki lot i w pewnym momencie ten między sosnami samolot spadł. Oczywiście był bardzo połamany i potłuczony, ale przeżył. Już wiele razy w moim życiu słyszałem, że niektórzy ludzie w wielkim niebezpieczeństwie, kiedy mają świadomość odejścia, właśnie widzą. W jednej sekundzie całe życie. To są też fakty. Dlatego, kiedyśmy dzisiaj słyszeli tę naukę Chrystusa, gdzie prosi jako sługa gospodarza: jeszcze zostaw tę duszę, jeszcze dotknę łaską. A gdyby i to nie pomogło, wtedy wieczny gospodarzu Ojcze swoją decyzję wypełni. Prawda? Co uczy Kościół Święty na temat Sądu Bożego? Kościół wejdzie do Królestwa jedynie przez tę ostateczną Paschę, której podąży za swoim Panem w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Królestwo wypełni się więc nie przez historyczny triumf Kościoła, zgodnie ze stopniowym rozwojem, ale przez zwycięstwo Boga nad końcowym rozpętanym złem, które sprawi, że z nieba zstąpi Jego oblubienica. Triumf Boga nad buntem zła przyjmie formę sądu ostatecznego. Po ostatecznym wstrząsie kosmicznym tego świata, który przemija. Tak uczy katechizm świętego Jana Pawła II. I drugie takie zacytowanie.
Zmartwychwstanie wszystkich zmarłych, sprawiedliwych i niesprawiedliwych, poprzedzi sąd ostateczny. Będzie to godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, tu cytowane jest Pismo Święte, usłyszą głos Jego. A ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia. Wówczas Chrystus przyjdzie w swojej chwale i wszyscy aniołowie z Nim. Zgromadzą się przed Nim wszystkie narody. A On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po swej prawej, a kozły po swej lewej stronie. To pamiętajmy, że czasem sprawiedliwość Boża wypełnia się i na tym świecie. W latach 70. było takie zdarzenie w parafii Rzeczyca Ziemiańska za Kraśnikiem. Przy kościele do dzisiaj stoi tam kapliczka, w której patronuje święty Florian, patron od ognia i nieszczęść. Pewnej nocy z niedzieli na poniedziałek prawdopodobnie któryś popiół z młodych ludzi. Szli koło kapliczki. Jeden z nich powiedział: Florian, tyle tu lat bezczynnie siedzisz. Wziąłbyś cepy i pomłócił. I poleciał do domu, przyniósł takie autentyczne cepy i włożył mu między rękami. Szli ludzie rano i te cepy w rękach świętego Floriana widzieli. O, ktoś tam to wyjął i wyrzucił. We wtorek na drugi dzień, to było przed żniwami, ostatnie tygodnie. Przyszedł taki grad w parafii Rzeczyca, że nawet ludzie potem nie mogli słomy pozbierać, bo była pomieszana z ziemią. Nie mówiąc o jakich ziarnach. W całej parafii wszystko zostało wymłócone. W sąsiednich ani nic.
To czas, to miejsca, skąd pochodzę i to z tamtych czasów wiem, bo wtedy już miałem swoje lata. Pamiętajmy, Pan Jezus wyraźnie powiedział: idźcie na cały świat i nauczajcie to, co zostawiłem jako skarb w Kościele. Kto uwierzy, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Sam sobie wybiera drogę człowiek. To <clears throat> pamiętajmy, sąd Boży nad Tobą, nade mną uprzedzamy <clears throat> i ten szczegółowy, i ten ostateczny. Sądem Bożym nad nami w sakramencie pokuty. Bo pamiętajmy, sakrament pokuty to sąd. <clears throat> Sędzią jest Chrystus. Winien i oskarżyciel <clears throat> to ten sam. Biedny człowiek grzeszny. <clears throat> I przychodzi <clears throat> do Chrystusa w pokorze. I Pan Jezus cieszy się wtedy z każdej naszej spowiedzi, bo Jego męka nie jest na próżno, ta wielka zapłata. Bo biedne stworzenie ukochane przez Niego otrzymuje wyrok przebaczający. I ja odpuszczam Tobie grzechy Twoje w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jakże wielką łaskę mądrości mają ci, którzy często korzystają z tego sakramentu. Jest taki epizod w dzienniczku świętej Faustyny. Pewnego razu przyszła do niej spłakana jej koleżanka zakonnica. Faustyna, ja nie mogę spać, nie mogę się modlić, ledwie żyję. Kiedyś popełniłam grzech. Tyle razy się z niego spowiadałam, on we mnie siedzi, jak kamień. Poproś Pana Jezusa. Poszła Faustyna do kaplicy, modli się, stanął żywy Pan Jezus. Mówi o niej. I Pan Jezus mówi tak: powiedz jej, Że kiedy ten grzech popełniła, to mnie zraniła. Ale teraz, że mi nie wierzy, że tego grzechu nie ma. Bo przy pierwszej spowiedzi ja ten grzech zmyłem, to mnie głębiej rani. Taki jest sąd miłosierny Boży, niepojęty nad naszą biedą wtedy, kiedy idziemy do konfesjonału. Nie bójmy się Bożego Sądu. My, którzy ufamy Chrystusowi i spełniamy drogę, której nas nauczył. W tym roku mija 140 lat od śmierci świętej Bernadetki z Lourdes. Matka Boża w 1858 roku objawiła jej się 18 razy. W jednym z objawień powiedziała tak: Bernadetka, tu na ziemi cię nie mogę uczynić szczęśliwą, ale będziesz bardzo szczęśliwa w niebie. Potem ona wstąpiła do zakonu, przeszła drogę autentyczną, mistyczną, tak zwaną noc ciemną duchową. Dojrzewała bardzo szybko Panu Bogu. Pochowano ją w normalnym grobie kopanym, jak zakonnicę. Po 30 latach, kiedy szła jej beatyfikacja, wyjęto trumnę. W trumnie była, jakby spała, prawie żywiutka. Wszystkie członki wolne. Habit, różaniec, który miała, wszystko się rozleciało. Zakonnice obmyły ją, ubrały w nowy habit i do dzisiaj tak w tej trumnie szklanej tam spoczywa, jakby spała. Ksiądz Remil Nazarowicz, dyrektor Kaplicy Świętego Karola w Nałęczowie, opowiadał mi kiedyś, pewnego razu odwiedził tam kolegę ma księdza we Francji. I ten mówi, w jedno miejsce cię zawiozę. Przywiózł mnie do kościoła, podchodzimy do ołtarza, patrzę, pod ołtarzem otwarte trumna i ciało. Pełne. Myślę sobie, będzie pogrzeb. I on wtedy mówi, zobacz, to święta Bernadetka.
3 dni temu przyszła szczęśliwa mama z Konopnicy. 2 lata chorowała na anoreksję córka. Zachorowała mając 11 lat. Powolutku schła. Lekarze nie widzieli żadnej choroby, ale ona nie jadła. Kiedy już miała wagę dziecka małego, wzięli ją do szpitala, w klinice, nic nie pomogło. I wtedy przyjechali tu do Matki Bożej jeden raz, a kiedy się pogarszało, mówi mama, drugi raz tu sama przyjechała. Z płaczem przed Matką Bożą Cudowną powiedziałam: Matko Boża, bezradna jestem, tragedia. I mówi, wyszłam z kaplicy uspokojona. Wiedziałam, że problem szczęśliwie się skończy. W tym czasie, mówi, zawieźliśmy ją do szpitala psychiatrycznego do Warszawy. Tam w rozmowie, mówi, z lekarką, psychologiem, pierwszy raz się otworzyła. I ta lekarka mówi, tu ją nie zostawiajcie, tu są bardzo ciężkie przypadki, weźcie ją do domu. Wróciliśmy do domu, powolutku zaczęła jeść, mówi, w tej chwili ma taką wagę, jaką powinna być w swoim wieku, jest wszystko w porządku. Mama przyniosła takie oświadczenie z adresem, z podpisem, prawda? Bo pamiętajmy, mamy Ojca, który po to nas stworzył, bo nas kocha, każdą i każdego, i z tęsknotą na nas czeka w niebie. Amen.